Napis Fundusze Europejskie dla Lubelskiego 2021-2027 na jednolitym tle. Przenikanie ujęć. Pojawia się ekran podzielony na trzy pionowe części. Od lewej powiewająca flaga Unii Europejskiej, ręce na klawiaturze laptopa, laptop z ikonkami lewitującymi nad klawiaturą. Na ekranie widać napisy. Od lewej dokumenty Unii Europejskiej, systemy informatyczne, jak złożyć wniosek. Zaś w górnym lewym rogu logotyp Fundusze Europejskie dla Lubelskiego 2021-2027. Pionowe podziałki ekranu pozostają, zaś przewijają się zawarte w nich zdjęcia i napisy. Są to od lewej uśmiechnięta kobieta w okularach trzymająca tablet z podpisem Komunikacja i widoczność. Mężczyzna z ołówkiem w ręku, odznaczający wykonane zadania z podpisem Ewaluacja oraz leżące na biurku dokumenty z dłońmi w oddali i podpisem Dokumenty krajowe i regionalne. Zmiana ujęcia. Widać uśmiechniętego mężczyznę patrzącego w ekran laptopa i podpis. Szukasz informacji na temat funduszy europejskich? Znajdziesz je na www.funduszeue.lubelskie.pl. Plansza końcowa. Na jednolitym tle napis Fundusze Europejskie. Wspólnie tworzymy naszą przyszłość. Poniżej adresy internetowe mediów społecznościowych. Odpowiednio Facebook Fundusze Europejskie Lubelskiego, Instagram Fe dla Lubelskiego, YouTube @Fundusze Europejskie Lubelskiego. Poniżej widać logotypy właściwe dla finansowania unijnego. Od lewej Fundusze Europejskie dla Lubelskiego, Rzeczpospolita Polska oraz flaga RP. Dofinansowano przez Unię Europejską oraz flaga Unii Europejskiej i Lubelskie Smakuj Życie.